Cześć moi kochani, właśnie wróciłem z podróży z Wrocławia, z imprezy I D A, czyli International Detailing Association. Jest godzina dwudziesta czwarta, jestem zmęczony, więc przepraszam za brak energii. Nie miałem też czasu nagrać wcześniej tego wstępu, zapowiedzi, dlatego nagrywam teraz i za chwilę wysyłam cały materiał Kubie, żeby mógł jutro od rana montować. Mam nadzieję, że to pójdzie szybko, wszystko sprawnie. Tak zastanawiam się, co Wam powiedzieć, żeby też nie, nie spoilerować, nie powiedzieć za dużo na samym wstępie. Natomiast no, była tak, była to pierwsza, jest to duży krok taki w Polsce, pierwsza oficjalna impreza tej międzynarodowej organizacji, była również certyfikacja, do której ja też przystąpiłem, certyfikacja ta podstawowa, czyli taki egzamin pisemny, dziesięć osób przystąpiło, czy zdałem, czy nie zdałem, o tym się dowiecie w filmie. No nie było, nie było najłatwiej, nie było najłatwiej, muszę Wam powiedzieć, ale y, myślę, że każdy detailer powinien do tego przystąpić, żeby, żeby zobaczyć i absolutnie się tego nie bójcie. Y, impreza miała miejsce we Wrocławiu w siedzibie Detailing Academy. Y, było, były tam miejsca biletowane, ale było bardzo dużo naprawdę profesjonalnych detailerów, było też sporo influencerów, youtuberów tych detailingowych, także z niektórymi miałem okazję spotkać się po raz pierwszy, porozmawiać. Też z kim udało się porozmawiać i coś nagrać, no to będzie oczywiście w materiale. Niestety ten egzamin był dosyć długi, później były wykłady, więc też tego czasu pomiędzy było niewiele, nie z każdym udało się coś nagrać, ale... Ale coś tam jednak mamy. Ja cieszę się, że ta I D A w końcu wystartowała w Polsce. No i co? A, no i jeszcze najważniejsze, słuchajcie, Matt Pedros, Garage Boyz, którego z pewnością kojarzycie z TikToka, e, miał swój detailingowy stand-up, e, więc oglądajcie. E, i no, nie jest cały oczywiście nagrany, ale macie tam bardzo ciekawe zajawki. Zapraszam do materiału.
Wiemy, kto ściągał.
<laughs> Bo pytania były tendencyjne.
Na potwierdzenie mamy tutaj certyfikat. Bardzo proszę, Paweł Nowicki dziewiętnastego listopada y, zdał ten pierwszy egzamin. Y, no i mamy trochę giftów. Tutaj mamy taki plakat International Detailing Association, światowy standard detailingu. Plakat z pierwszego eventu, bardzo fajnie. Tak jak powiedziałem Wam, byli również goście, e, sponsorzy. O, kubeczek świąteczny już Color Locka do na herbatkę, kawę, Rupes. Widzę tutaj taki gadżet w postaci czapki, worek. E, mamy pady, pady e, od Old School Detailing, e, czyli Arek Kaźmierczak, dwa padziki otwartokomórkowe. Był też Swag Swagger, od którego dostałem taką paczuchę z jego kosmetykami, także zobaczymy, co tam, co tam namieszał. O proszę, mamy jakieś słodkości do kawy, chyba wiedzą, że ktoś tu lubi kawę. Już Wam wyciągam resztę, co tutaj jeszcze nawrzucali. Tam są jakieś... Wow, breloczek Rupesa, czyli maszyna polerska. Mamy Sklintle Tire and Wheel Cleaner. Bardzo przyjemny produkt do regularnego czyszczenia yy, felg. No i tutaj coś Cure Lab, kochani. I to jest taka, no przedpremiera mogę powiedzieć, bo o tym, o tym będzie jeszcze się dużo mówiło i ja Wam też z pewnością będę dużo mówił, bo jestem trochę tam zamieszany w ten temat. Yy, więc tak nieoficjalnie, półoficjalnie, półoficjalnie, no bo jednak na kanale widzę, że zdecydowali się, żeby wrzucić tutaj jako gifty te pierwsze produkty. Nowa, nowa marka Cure Lab, polska, ale no jeszcze nie będę mówił, kto się za to zabierał, o tym będzie, ale zabrali się za to, no, poważni ludzie. Tak to wygląda i lecimy dalej z materiałem. Grzegorz, dlaczego nie przystąpiłeś do egzaminu I D A?
Muszę się jeszcze lepiej przygotować.
No co ty gadasz?
Tak, korepetycje.
Jakie korepetycje? Jak ty udzielasz ko- korepetycji?
Trening.
E, no ale dlaczego? Nie, bo ja szukam e, odpowiedzi na pytanie, dlaczego tak mało osób przystąpiło. Myślisz, że się boją?
Ja, my- ja myślę, myślę, że ludzie są nieśmiali i nie są pewni swoich e, umiejętności, swojej wiedzy.
A boją się porażki trochę?
Myślę, że nie porażki, ale że, że zweryf- zweryfikują to, że nie są do końca e, pewni tego, co robią.
Że się nie uda, w sensie. Znaczy ja wiesz, nikt nie lubi przegrywać, ja też jakby się Zapisałem i tak mówię, kurczę, co, co to będzie jak nie zaliczę, jak ten, ale będzie ryfa, ale z drugiej strony sobie pomyślałem, dobra, ale będzie niezły clickbait, Nowik nie zdał egzaminu, ale też będzie świadczyło o tym, że jest fajny poziom.
Ale myślę, ale myślę, że nawet, ale myślę, że nawet jakbyś tego egzaminu nie zdał, to by się nic nie stało.
No właśnie.
Ja myślę, że to jest też krok do przodu.
Ale to jest, jest, ale ja się cieszę, że tam przystąpiłem, bo to y, jakby tak też pewne rzeczy takie miałem jakieś wątpliwości, y, ale dzięki temu y, też gdzieś tam jestem w pewnych aspektach mądrzejszy teraz. I to mi się bardzo spodobało.
Myślę, że myślę, że tak ja się nad tym zastanawiałem, jechaliśmy z Michałem, tutaj się nad tym zastanawialiśmy. I w sumie tak trochę żałuję, że tego nie zrobiłem.
O, to mi się podoba, no ale naprawdę, bo jest takie, tak fajne.
Przyznam się szczerze.
Nawet nie wiem jeszcze, bo nie ma wyników, ale myślę, że trzeba to zaliczyć.
Może tutaj też kwestia o to, co się zapytałeś, dlaczego nie przystąpili. Może kwestia tego, że nie wiedzieli, że w języku polskim w chwili obecnej już jest możliwy ten egzamin.
A no tak, tak, ba- bariera tak, językowa zawsze jest.
Wcześniej były w języku angielskim.
No dobra. Po kolei lecę, po kolei lecę. Eee, jak po egzaminie? Bo yy, rozmawiam, tak pytam, że dużo osób się jednak trochę boi, yy, a ty, Filip, przystąpiłeś i...
No,
No i co uważasz?
no zgadza się, no, no do, do odważnych świat należy, <laughs> tak więc e, nie było łatwo, wymagało to po prostu e, podejścia amerykańskiego i e, nie za bardzo kombinować, e, po prostu jeżeli ktoś faktycznie e, robi to, umie, no to po prostu nie będzie miał z tym e, problemu, nie?
Tak, dokładnie. Bo ja szukam odpowiedzi, dlaczego tak dużo osób, mało osób przystąpiło, tak? Czy to jest... Tutaj Grzesiek odpowiedział, że może bariera językowa, nie każdy wiedział, że będzie po polsku ten y, test, albo ludzie jeszcze jednak trochę się jakby boją, nie chcą, nie chcą oblać, nikt nie lubi przegrywać.
No, myśl...
<laughs>
<laughs> Jasne, że tak. Myślę, że to jest...
Tam już ktoś mówi, że wie, zaraz zapytamy go. <laughs> No ale jak, jak jest twoje zdanie?
<laughs> Myślę, że ja sam do tego od dwa tysiące osiemnastego roku kręciłem się wokół tego i nigdy to nie doszło do, do celu, bo właśnie gdzieś tam też i bariera językowa i trochę troszeczkę trzeba było gdzieś tam więcej zachodu. No to jest pierwszy ruch, gdzie po prostu w Polsce możemy to bardziej prościej zrobić, więc jeszcze w języku polskim to, no, to był taki pilotażowy teraz szkolenie.
No właśnie. Tak. Tak, tak.
No myślę, że też nie do końca marketingowo to było, że tak powiem, wcześniej.
Nie było tyle czasu też, no jasne.
No dokładnie, to było na już, na, na wczoraj tak naprawdę udało się do, to, to zrobić, ale myślę, że nie ma czego się bać i po prostu wystarczy podejść i spróbować, nie?
Otóż Cube, Cube Detailing.
Tak jest, Cube Detailing, Detailing of Tomorrow, jeżeli chodzi o YouTube'a. Cześć.
No właśnie, of Tomorrow. <laughs> To podoba mi się ta nazwa.
A dzięki.
Taka jest
Wymyśliliśmy w sumie razem z Radkiem, właścicielem Hoka Premium, e, jako że razem z nim w sumie współtworzymy ten kanał.
A,
On ma oczywiście na tym kanale swoją serię Pokaż swoje studio. Mam nadzieję, że będzie okazja kiedyś Ciebie odwiedzić i pokazać kuluary Twojego studia.
bomba.
E, jak się oczywiście zgodzisz.
Kiedyś, pewnie, że tak, zawsze.
Jak znajdziesz czas.
Kiedyś, kiedyś mieliśmy taki ten y, projekt M X on Tour. Zresztą to jest jeszcze i czasami odwiedzamy.
Ale też właśnie chciałem tak odwiedzać różne studia, no ale to zawsze czasowo, czasowo, nie?
No jest to dosyć ambitne gdzieś tam podejście, żeby to, to zrealizować, ale ja lubię ambitne wyzwania, natomiast słyszałem gdzieś tam pobocznie, że pytałeś o...
Tak małą frekwencję na y, egzaminach, tak.
Na egzaminach. Wiesz co, wydaje mi się, że tutaj akurat zaproszone osoby akurat y, dosyć mocno starają się wprowadzać trendy, jakby same wyznaczać standardy w tej branży. Dlatego narzucanie, albo może nie narzucanie. Y, Ja tu zostałem zaproszony jako y, osoba, której zostanie przedstawiona wizja I D A w Polsce.
Mhm.
Myślę, że teraz będzie mi zdecydowanie, zdecydowanie łatwiej podjąć decyzję, że chcę w tym uczestniczyć, a cała reszta osób, która mimo wszystko nie wzięła dzisiaj udziału w egzaminach, miała takie podejście, no w końcu to ja wyznaczam standardy, ja mogę pokazywać, jak to ma wyglądać, a nie, że ja będę egzaminowany. Jest tu du- dużo osób, które same, y, można powiedzieć, kwalifikują się na takich egzaminatorów.
Tak.
Myślę, że to mogło po części zaważyć.
O tym, o, tak, o tym, o tym tam powiedziałem tak w spontanicznym moim krótkim wystąpieniu, mam nadzieję, że nie przynudziłem. E, ale też mi się wydaje, że jest e, tak, że, że nie potrafimy czasami, ja, ja to miałem kiedyś, że wiesz, e, e, czułem, że jestem, moje jest najmojsze, to powiedziałem, że jestem, pozjadałem po prostu wszystkie rozumy i jeżeli tak się zachowywałem, to, to przepraszam, ale to też powiedziałem, że ten nasz kanał dał nam dużo, bo mimo, że już no, byliśmy na jakimś tam etapie, bo to było gdzieś tam y, rozpoczęcie kanału sześć lat temu, a drugie tyle jakby działam w detailingu, w detailingu, ale kanał dał mi to, że właśnie otworzył mi trochę głowę y, i troszeczkę bardziej, na, na, inaczej zacząłem patrzeć na pewne tematy, bardziej rozpatrywać produkty, y, to też pod różnymi kątami, dzięki też widzom, y, ale przede wszystkim też nauczyłem się przyjmować y, i krytykę, i wiedzę od różnych osób i nawet taką mam chęć, żeby od każdego się czegoś nauczyć i uważam, że każde spotkanie, zresztą nawet jak prowadzę jakieś szkolenia i przyjeżdżają e, osoby, entuzjaści podstawowi, oni czasami potrafią sprzedać jakiś ciekawy patent, aż jestem w szoku, nie?
Moje jest najmojsze. To sam wypytuję, wy, wy, wypytujesz, no nie? Ja w ogóle ostatnio byłem właśnie na, na, na szkoleniu z A D B L-a, gdzie najwięcej mięsa i najwięcej tej merytoryki i tego, co mnie pociągało, było w kuluarach całego szkolenia, gdzie wymienialiśmy się doświadczeniami.
To jest niesamowite.
Uważam, że tego typu spotkania, co dzisiaj mają właśnie największy sens pod kątem dzielenia się tym, co wiemy, jakby uczenia się od innych, ich doświadczeń i co swoją drogą bardzo fajnie wybrzmiała z Twoich kanałów, chociażby z filmami z A D B L-a, które robisz, gdzie mówisz po prostu, że nie ma co się zamykać na to, co wiemy, tylko warto być otwartym na nowości.
Zdecydowanie. I to też dzisiaj jeszcze Piotr Kudela, e, znany jako Minetu e, z Mineto. Minetu, nigdy nie wiem jak to... Piotrek, jak to się czyta? E, tak jest.
Napisz w komentarzu.
Jest. On mimo ponad dwudziestoletniego stażu, on cały czas gdzieś się stara udzielać, rozmawiać, to jest niesamowite. Zresztą Krzysztof Kanar też cały czas lata i też szuka jakiejś ciekawej wiedzy, mimo że jest już ile? szesnaście lat?
No, są tutaj dinozaury w detailingu, to z pewnością.
Ile w branży? czternaście?
dwa tysiące ósmy. No to tak, czternaście. No i Krzychu zdecydowanie też cały czas szuka wiedzy, nie?
Jak mógłbym tylko dodać na sam koniec, żeby was nie zanudzać, na pewno bardzo fajnym wydźwiękiem tutaj organizacji w Polsce jest ustandaryzowanie pewnych zasad, czyli żeby oddolnie gdzieś tam cały ten zakres detailingu, wszystkiego co robimy, miał pewien standard podstawowy. Natomiast te górne standardy określimy my wszyscy nawzajem. I myślę, że ten przekaz najbardziej rozwali system, jeżeli będziecie na to otwarci.
Tak. Dokładnie. Dzięki wielkie.
Dzięki. Siemano.
Taka kamera?
Krzychu Kanar, czyli mistrz prania. Dzisiaj bał się, że obleje test.
Wezmę. <laughs>
Yy, <laughs> bał się, że obleje test z akurat z prania i mało brakowało, bo podpatrzyłem tam odpowiedź jego na jedno pytanie i musiał poprawić.
Mało brakowało. Musiałem poprawić. No to nie jest tak, że się wie wszystko, no niestety.
Nawet po tylu latach, ale fajnie. No właśnie, co myślisz o tych yy, testach?
Wiesz co, ja myślę, że wszyscy zdali.
Je, yeah, wszyscy zdali! <laughs>
Co, ja myślę, że to jest fajne, nie? Po pierwsze tak, odświeżenie tej wiedzy, którą się ma, skonfrontowanie w ogóle z innymi osobami, tak, z całej Polski, bo dyskutowaliśmy też na temat pytań, na temat te, te, tego wszystkiego, co tam było zawarte.
Tak.
No i konfrontacja przede wszystkim z tym całym amerykańskim systemem myślenia, gdzie detailing jest troszeczkę inny niż u nas, inaczej to wygląda.
Tak, tak, tak.
Podobało mi się to i myślę, że będę przystępował do kolejnych egzaminów.
Kolejny. Ja też, ja...
Oczywiście, że tak, bo to jest świetna zabawa, już pomijając fakt, że, że mamy dyplom, tak, dla siebie, że mamy dyplom, możemy powiesić na ścianie i, i cieszyć się tym, to cały czas możemy się rozwijać, pogłębiać swoją wiedzę i to też jest fajne.
Jasne. Yy, jeszcze chcesz coś dodać?
No oczywiście, wiadomo. Słuchaj, <laughs> najważniejsze jest to, w tym ja tak do tego podchodzę, że trzeba się rozwijać, kto się nie rozwija, ten stoi w miejscu, a kto się stoi w miejscu, się cofa, bo inni prą naprzód.
Jak zawsze. Dokładnie, dokładnie. Niezależnie ile lat działacie w danej branży, cały czas trzeba się rozwijać. Yy, a ja jeszcze chciałem Ci z tego miejsca pogratulować tego ostatniego projektu.
A, Countacza, tak?
Lambo, Countacza. Tak jest.
No tak, to był bardzo fajny projekt, miesiąc stało auto u nas, ale wyszło finalnie bardzo fajnie.
Mega.
No i czekamy na następne fajne wozy oczywiście.
Czyli, ale już jest coś w planach?
Coś jest, coś jest, ale na razie nie zdradzam.
No to śledźcie Krzycha. K N R Detailing, Stara Gwardia.
<laughs> Dzięki.
Hej.
Słuchajcie, spotkałem Pawła.
Współpracuję ci.
Pierwszy raz mam okazję z nim rozmawiać na żywo.
Współpracuję sobie z nim, nie? Realizujemy sobie wspólnie taki projekt.
Pawła oglądam na YouTubie,
No bo Radek ma
Nie no, zajebiste to jest, powiem ci, ja jestem
kanał M X Nowicki.
M X od Motocross.
podjarany w ogóle tym, odkąd sobie kupiłem wózek i
Tak, ale na,
Trochę mylne.
tam już parę
<laughs>
na żywo nie mieliśmy okazji się nigdy
rzeczy gdzieś tam mam, jakieś tam na półkach wisi.
Właśnie.
I w ogóle, wiesz,
spotkać, a dzisiaj jest okazja, nie?
Super.
Chwilę, chwilę porozmawiać. Paweł, jak się podoba impreza?
zastanawiałem się, wiesz, czy też nie napisać do nich, żeby jakiejś współpracy nie nawiązać, bo wiesz, ja robię w chuj szkoleń, naprawdę bardzo dużo szkoleń prowadzę.
Wiesz co, no ja, ja tutaj pokładam duże nadzieje w ogóle, jeżeli chodzi o I D E, bo jednak cieszę się, że coś będzie tak ustandaryzowane i No i przede wszystkim ja postrzegam ten ich profil cały, znaczy tą stronę jako taką, takie social media, taki Facebook, ale dla detailerów, gdzie rzeczywiście będziemy wymieniać się tymi doświadczeniami i mam nadzieję, że to wypali tak, jak chłopaki zakładają, tak jak my zakładamy i że to nie będzie tylko jakiś taki twór, gdzie sobie zrobimy egzamin, zapłacimy i przyszyjemy naszywkę, tylko rzeczywiście będziemy się spotykać i wymieniać doświadczeniami.
Eee, tak, żeby coś takiego wykorzystać. Teraz, wiesz, od jakiegoś czasu, wiesz, współpracuję z technikiem, z Michałem, jestem, wiesz, jego trenerem też na, na, na wykładach. Pracujemy tam mocno w temacie. Kolejnej marki. Właśnie myślałem o Błokach. To jest fajny temat i też taki, który mi technikiem nie koliduje, no bo wiesz, jak tam mamy kontrakt jakiś podpisany. Robili, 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 bo są jakieś.
To by było dla mnie, to jest dla mnie najważniejsze.
Słuchajcie, Paweł jest w zarządzie, tak? Dobrze mówię?
No tak, jestem.
No, współ, współtworzy, e, tak, współtworzy tą, tą organizację tutaj na, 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 na Polskę.
Łukasz. No, warto dodać, że to jest tak, że tam co, co roku są wybory i tak naprawdę każdy, każdy może zostać. Eee, no to, i, tylko że to jest takie działanie, wiadomo, non-profit, total charytatywnie. Chłopaki tu odwalili, ja ostatnio nie miałem za bardzo czasu się w to angażować, ale reszta ekipy naprawdę zrobiła mega robotę, żeby to wszystko przygotować. No i wszystko tak naprawdę to jest taka, tak jak mówię, dodatkowa praca i mam nadzieję, że też inne osoby będą się angażować.
A ty, Paweł, pierwszy raz jesteś tutaj? Ty?
Yy, u Łukasza tak, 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 u Łukasza.
No? Aha, a jak ci się podoba w ogóle?
Mega, nie, no super.
Super, nie?
Jak najbardziej.
Słuchajcie, chciałbym tak porozmawiać z Pawłem po prostu, a tutaj jest kamera, ciężko jest jakby to ująć, bo to jest takie jakby trochę oficjalne przed tą kamerą.
Ja, ja też tutaj coś mam.
No, no, ale myślę, że to fajnie wyjdzie, nie?
A widziałem, nagrywałeś dużo, jeżeli chodzi o spotkanie.
No to tak, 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 tak.
Bombowo.
Będę coś się starał z tego sklecić, żeby jakiś fajny vlog wyszedł i tyle, nie?
Powiedz mi jeszcze dla kanału, dla widzów kanału e, M X Nowicki, bo ty tak naprawdę zaczynałeś bardziej od myjni, ja dobrze kojarzę?
No. Nie, nie od myjni.
Czy nie?
Nie, ja po prostu, nie, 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 ja pokazuję swoją pasję po prostu, nie?
Mi się zawsze wydawało, że ty zawsze, wiesz...
Nie, nie, żadna myjnia.
Nie?
<laughs> Żadna myjnia, nie.
Nie? Nie. Ja myślałem, że ty zaczynałeś tak w takich, wiesz, yy, szeregach jakby myjniowych.
Nie, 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 żadna myjnia. Po prostu, wiesz, kiedyś się zrodziła taka, tak, takie, taki pomysł, żeby pokazać po prostu, jak, jak, jak pracuję przy samochodach, nie?
Okej.
W ogóle Król Połysku się zrodził z tego, ja już nie pamiętam dokładnie, to chyba moja żona wymyśliła, e, bo widziała, jak fajnie pracuje gdzieś tam przy tym i coś tam król, król <laughs> i poszło Król Połysku.
Okej. Ale ty, a powiedz mi cały czas, bo ty yy, działasz pod do, w domu? Czy jak, ja pamiętam te pierwsze filmy.
No. Tak, nie, pierwszy, nie, pierwszy.
Nie, wybacz, ale nie śledzę, bo nie jestem w stanie już swoich nawet śledzić wszystkich.
Tak, tak, nie no, oczywiście, no każdy, każdy z nas ma mało czasu.
No?
E, słuchaj, pierwsze odcinki były kręcone, e, pierwszy właściwie vlog był kręcony e, u kolegi.
Mhm.
U kolegi to była hala, on tam świadczył, a właśnie, to już wiem skąd ta myjnia.
Okej. No?
Bo on tam miał myjnię, faktycznie.
Okej, dobra, no widzisz, no to, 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 to jakby dobrze świtało mi, tylko, ale nie tak było.
No, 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 czyli, czyli dobrze to powiem. No, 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 no. Dobrze zapamiętane?
Czyli wszystko zaczęło się generalnie od zajawki na detailing.
Tak, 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 tak.
I wtedy i żona wymyśliła, że król zostanie królem.
No, że król zostanie. Aha, ja chyba coś mówiłem na temat wosku, że, że jest taki wosk Sofka, nie?
Ja, ja, ci, ja ci pokażę jedną rzecz, bo moje filmy akurat nie są jakieś, wiesz, turbo wybitne pod kątem wyświetleń.
I wymieniłem jego nazwę i chyba tak właśnie powstało to.
Okej.
Ale patrz, M cztery milimetr Jorda na pierwszym wyświetleń.
<laughs> Nie pamiętam już dokładnie, ale tego. No. A to, co gdzie teraz robię, to jest, to jest dom, ale to nie jest mój dom, bo ludzie myślą,
Ale teraz zobaczmy to. Shortsy, to jest to, co mówił na y, Słowik.
A, okej.
że to jest mój dom, a, a to nie jest mój dom, to jest, my jesteśmy rodziną,
Właśnie.
Rozumiem.
kuzynka tam mieszka, oni mają garaż i po prostu grzecznościowo mi to e, użyczają, nie?
A. Rozumiem. I tam działasz.
No i tam sobie działam.
Ekstra. Ale dużo osób jakby pozytywne tutaj zawsze są wypowiedzi.
To, tego się nie da skeszować.
Ty pokazujesz nie tyle testy, co właśnie taka po prostu robota,
Ale ja ci pokażę statystyki. Z jednego shortsa
No tak, no tak, no.
nie?
dwieście osiemdziesiąt węzłów.
Padają gdzieś tam jakieś propozycje, żeby coś przetestować i tak dalej.
Także bardzo szybko jesteś w stanie, wiesz.
Ja nie wiem, czy się w tym dobrze czuję. Ty się na pewno w tym super sprawdzasz, mi się podoba, naprawdę rewelacyjnie to prowadzisz. Jesteś taki bardzo wnikliwy, wszystko na atomy, wiesz, rozłożysz, ale fajnie to prowadzisz, to mi się właśnie podoba.
Czasami mówią, że za dużo gadam i powinienem się <laughs> uciszyć.
Nie, czemu? No, ja się przyznam, że też korzystam z twojej wiedzy, bo uważam, że się powinniśmy uczyć zawsze od wszystkich.
Dlatego dzisiaj krótko.
E, nie?
Dokładnie, ja też to mówię.
No.
Zawsze, zawsze.
<laughs> Także tego.
Mamy wszystko. Bardzo dziękuję.
No.
I co? Pozdrawiamy, pozdrawiamy tutaj widzów i tutaj widzów.
I tutaj, no.
Jest z nami mama detailerka, która świeżo co otworzyła studio.
Tak.
E, dużo szumu było u chłopaków, u miłośników detailingu e, na ten temat. E, a skąd w ogóle się narodził detailing? Skąd pomysł?
Yy, kurczę, od dziecka w zasadzie lubiłam robić coś z samochodem. Yy, była to jakoś jakaś moja pasja, jakieś tam hobby. Wcześniej pracowałam ze, ze zwierzętami, ale stwierdziłam, że no czas się przebranżowić, bo emocjonalnie to...
W sensie we weterynarzem byłaś?
Tak.
Ale jazda.
Yy, więc emocjonalnie za dużo mnie to kosztowało i stwierdziłam, że chcę robić coś, co będę lubiła robić. No i w tym kierunku.
Ekstra. Sama działasz na razie, czy...
Na razie sama działam, yy, koło męża, który jest mechanikiem samochodowym, yy, więc jest troszeczkę łatwiej.
Ale mąż też potrafi polerować?
Yy, na rotacji, owszem.
Eee, czyli taka stara szkoła.
Tak. Stara szkoła, jak pokazałam mu Dual Action, to wow, można coś inaczej zrobić.
<laughs>
<laughs> Także był trochę w szoku.
Ekstra. Czy będą jakieś e, filmy? Coś się będzie działo? Czy na razie tylko działasz jakby usługowo i...
Zobacz. Na razie, na razie działam usługowo, zobaczymy, czy się bardziej wkręcę w social media, czy nie.
Czy na razie mama detailerka na Instagramie, możecie śledzić.
Tak. Ciesielska Detailing.
Kobiety też detailingują. Jest ze mną Patryk. Auto jak ta lala, jak ta lala.
Serdecznie, serdecznie Was pozdrawiam.
O, mam takie ładne naklejki, bo Fifi jest fanem naklejek auto jak ta lala.
Yy, tak. Fifi, pozdrawiamy Cię, przyklej na wyro, tak żebyś o mnie pamiętał.
E, ma na krześle jedną.
No, to druga będzie na wyrko. Na nową chałupkę.
Będzie druga. E, tak jest. Patryk, e, no ej, kiedy jakiś wspólny odcinek?
No teraz.
<laughs> No nie tak.
No, możemy z tego zrobić yy, prezentację takiego tutaj czegoś, co wam nie mogę powiedzieć, co to za bardzo jest, ale jest pyszne.
No dawaj. Ocenimy.
Jest bardzo smarowalne. A jak to się będzie sprawdzało na lakierze, to podejrzewam, że Paweł też wam pokaże.
Daj powąchać chociaż.
Prawda, czekaj, nie ma tutaj żadnego brandu?
Ocenimy. Nie mam.
Owocowo.
O, o.
Owocowo. Co oni tam znowu coś wymieszali?
Pomadka jakaś. Dla Wiolki.
O.
No nie, to Arek to Arek no, fajnie zrobił.
No, żony nie przyjechały, to będą przynajmniej miały ten wosk.
No, także bardzo serdecznie Was pozdrawiamy z pierwszej y, takiej imprezki y, pod szyldem I D Y.
Yy...
Dobrze mówię, I D A?
Tak, a kiedy przystępujesz do egzaminu?
Y, jak się nauczę.
Kurde, zobacz, muszę tak, o, tak.
Jak się, jak się nauczę, Paweł, Paweł przecierał szlaki, jeżeli chodzi o egzamin, ściągał i udało mu się zdać.
Ale ty wysoki jesteś, a ja niski.
Ja akurat tego, długo, tego długopisu do ściągania nie miałem.
Podobno tylko dwa błędy.
Podobno jest tak trudno jak na prawie jazdy na kategorię C plus E plus przewóz osób i autobus.
Ej, nie strasz, nie strasz, nie jest tak źle, nie jest tak źle.
Nie, no myślę, że myślę, że będzie dobrze, ale y, ja jestem rozochocony i mam nadzieję, że będzie jeszcze okazja przystąpić do tego egzaminu, żeby potwierdzić y, swoją wiedzę i swoje kwalifikacje. Także my Was serdecznie też zachęcamy, jeżeli jesteście profesjonalistami lub chcecie się nimi stać, to jak najbardziej sprawdźcie sobie I D A, co to takiego, jak to wszystko wygląda, a resztę jestem gaduła z domu po mamie, a resztę to Wam powie Paweł pewnie szybciej niż ja.
Ale ty masz gadane, ależ ty masz gadane. No mówią, że ja dużo gadam, ale ty, chłopie?
To już wiesz, no, zaschło mi teraz wody, nie ma żadnej... To jest twoja woda? Będziemy jeszcze pić?
Tak, śmiało pij.
Właściwie bardzo dziękuję. Nie jest to mój pierwszy występ na scenie, ale bardzo prawdopodobne, że większość z Was mnie nie kojarzy. Powinni mnie kojarzyć wasi dziadkowie, którym przez kilka lat na różnych scenach domów, domów różnych kultury o***ałem garnki za kilkanaście tysięcy złotych. Dobra, pierwszy wszedł. Muszę wam powiedzieć, że całkiem niedawno w moim życiu wydarzył się prawdziwy cud. Nie chodzi mi tutaj o narodziny córki, chodzi mi o to, że w końcu schudłem i mogłem zmieścić się w jednej jeba rurki z Zary. Ale gdy przeczytałem podpunkt pierwszy, uwaga, cytuję: puryfikacja wstępnego zanieczyszczenia przy użyciu neutralnego proloszu w postaci piany, to musiałem sięgnąć po słownik. Postanowiłem zwrócić uwagę w swojej twórczości na to, co w naszej branży jest najważniejsze, a o czym bardzo duża część osób z branży zapomniała. O troskę o szczegóły w autach, czyli k***a detale. Postanowiłem przypomnieć najzwyklejsze, najprostsze i jakże często skuteczne metody bez zbędnego marketingowego pierdolenia i wyszukałem najstarsze zdanie napisane po polsku o polerowaniu maszyną rotacyjną. Daj ać, ja pobruszę, a ty poczywaj, co w przełożeniu brzmi: daj to teraz ja pokręcę, a ty idź sobie k***a chwilę poleżeć. Bracia i siostry, spoglądając na was przed występem i przysłuchując się rozmowom, doskonale wiem, że większa część z was ma na swoich sumieniach detailingowe grzechy. Używanie dimera, Kładzenie fuso na dach zamiast powłoki. A P C na skóry. Czy kasowanie klienta za dwa etapy, mimo że się zrobiło one stepa, bo klient nie widzi. Nie widzi to swak, dlatego w każdym odcinku opierdala w ciemne okulary. Cóż mogę rzec? Człowiek, którego zna praktycznie cała Polska. Jego nazwisko jest, jest rozpoznawalne nie tylko w naszym środowisku. Wielki Szuł czy Sztos to tylko dwa tytuły, w których swoje wielkie role odegrał Jan Nowicki.
Pedros, ale ja Paweł jestem. Nie Jan.
Jan Paweł, Jan Paweł drugi, bo pierwszy był swak. Tu włącza mi się w głowie efekt przyrodzenia albinusa, bo za jasny nie rozumiem, jak można taką karierę filmową zamienić w mycie samochodu. Nie wiem, czy zauważyliście, ale Nowicki, jak z nim rozmawiacie na żywo, to wyłącza mu się efekt Pokemona i już oczami nie pika pika. Jakiś czas temu niczym detektyw Rutkowski rozwiązałem jedno z tych z detailingu. On po prostu w swoich filmach p***ala morsem, audycja zawiera lokowanie produktu, żeby się ulotki nie p***ał.
Brawo! Woo! Mistrz.
Ale Nowicki to prawdziwy kot polskiego detailingu. Może nie lew, może nie tygrys, ale z pewnością kot, który wszedł na płot i mruga. Ale nie ma co ukrywać, bo zarówno Stevie Wonder, jak i nasz kierunkowskaz mieli ogromny wpływ na polski autodetailing i zarazili nim więcej osób niż chorobami wenerycznymi zaraża przez całą komerę przeciętna prostytutka. Jak poeta.